Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie. Nazywam się Tom Shay'an. Jestem tarocistą, jasnowidzem, pracuję z energiami anielskimi. Dzisiaj do godziny dwudziestej odpowiadam na Wasze pytania, na Wasze es em esy. Możecie do mnie dzwonić, tak jak zadzwoniła do mnie Pani a, przed przerwą, to znaczy w pierwszej części programu. Ja i moje karty dzisiaj odpowiadamy na Wasze pytania. Tak jak tradycyjnie co środę już od czerwca, pamiętam, pierwszy program prowadziłem tutaj, a, znaczy byłem gościem w pierwszym programie, w którym się pojawiłem pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, więc niedługo, niedługo powoli mm, minie rok, odkąd prowadzę z Państwem te programy. Po drodze różne rzeczy się u mnie działy i było bardzo dużo zmian w moim wizerunku, we mnie, w moim życiu, więc tak możecie mnie tu w ciągu tych już paru miesięcy obserwować, poznawać i, i zmieniam się trochę razem z Wami. Możecie widzieć, jak się, jak się zmieniam. Um, czekam na Wasze es em esy. Tu jest kilka es em esów, na które będę odpowiadał za moment, ale tak, żeby była pewność, że wszyscy włączyli już program. To może powiem parę słów o sobie, bo pojawia się wielu nowych klientów i nie każdy, nie każdy miał okazję mnie poznać i poznać moją historię, więc tak pomyślałem, że może, żeby poczekać chwilę na, na kolejne es em esy i na to, żeby wszyscy, żebym miał pewność, że wszyscy się włączyli i nikt nie przegapi odpowiedzi na swojego es em esa, to tak pokrótce mm, parę słów o mojej przygodzie z magią, z ezoteryką, z duchowością. Od zawsze tak naprawdę ten magiczny świat, ta magiczna strona rzeczywistości, bo tak ją nazywam, ta energetyczna strona rzeczywistości, towarzyszyła mi od dziecka, od zawsze tak naprawdę. Odkąd choć trochę rozumiałem, odkąd choć trochę czułem, to ta, ta, ta druga strona rzeczywistości była w moim życiu. I od dziecka jakoś tak czułem obecność aniołów, wiedziałem, że są przy mnie, wiedziałem, że są mnie opiek- że się mną opiekują i jestem im za to bardzo, bardzo wdzięczny. I tak samo są ze mną teraz przez całe moje życie i cały czas mnie prowadzą w różne dziwne zakamarki ludzkiej natury i swojej, i moich znajomych, i ludzi, których spotykam na swojej drodze, i życia przez doświadczenia, które zdobywam. Wierzę, że siły wyższe prowadzą mnie w konkretnym kierunku, którego ja być może w tym momencie jeszcze nie do końca znam, nie do końca wiem, w którą stronę zmierzam, ale wiem, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, ma jakiś cel i prowadzi mnie w jakąś konkretną stronę. A oczywiście, jak każdy człowiek, mam pewne plany na przyszłość, mam pewne zamierzenia, mam pewne marzenia, które chcę zrealizować, mam pewne plany, które wiem, że uda mi się zrealizować w życiu, ale tak naprawdę to wszystko dzieje się z dużą pomocą, z dużą opieką sił wyższych. Więc od dziecka wzrastałem otoczony tą, tą magiczną rzeczywistością, tym magicznym światem. Czy moja mama, czy moja ciotka w domu zawsze były materiały ezoteryczne, różne książki, różne gazety, więc jak tylko mogłem, to tak naprawdę po nie sięgałem, bo właśnie ta magiczna strona rzeczywistości była rzeczą, która mnie najbardziej fascynowała i tak naprawdę nadal mnie najbardziej, najbardziej fascynuje. A rozwijałem się, uczyłem się, uczyłem się różnych systemów magicznych, zgłębiałem różne filozofie ezoteryczne. Gdzieś tam potem przyszła praca z energiami, praca z wymiarem astralnym, praca z aniołami, z demonami, z całą masą różnych dziwnych istot i różnych dziwnych przygód. A natomiast potem w pewnym momencie sięgnąłem po karty. Stwierdziłem, że, że skoro całe życie poświęcam tej magicznej stronie rzeczywistości, to być może uda mi się jakoś, jakoś bardziej namacalnie z tym pracować. Właśnie przez karty, właśnie przez przepowiadanie, prognozowanie a, przyszłości. I tym sposobem karty dołączyły do wachlarzu a, tego, czym się zajmuję. Natomiast gdzieś tam przyznam się przed, przed wami a, i właściwie tak trochę w sekrecie powiem, a, że i karty uwielbiam i są dla mnie rzeczą, którą najmniej lubię z tej magicznej a, strefy rzeczywistości. Uwielbiam je dlatego, że są świetnym narzędziem do pracy z człowiekiem i naprawdę potrafią przy ich pomocy, a z ich pomocą a, potrafię dokonać dużych zmian w człowieku a, i tak także jest namacalny, odczuwalny efekt i za to karty uwielbiam. Nie lubię ich dlatego, że trochę spłycają całą mistykę poznawania duchowości, rzeczywistości duchowej, a tak naprawdę mm, trochę upraszczają całą mistykę poznawania rzeczywistości taką, jak ona jest tak naprawdę, bo to, że my widzimy materię, to jedno, ale oprócz materii istnieje także energia, którą właśnie a, ja uczę się obserwować cały czas, cały czas się rozwijam, cały czas poszerzam moje umiejętności. Bo pracy z kartami, odkąd zacząłem pracować z kartami i pracować z człowiekiem, a powoli, powoli rozwijało się jasnowidzenie, a rozwijała się taka prekognicja bez użycia kart. I tak naprawdę cały czas się rozwija, każdy kolejny rozkład, każde kolejne spotkanie z człowiekiem uczy mnie czegoś nowego, rozwija mnie jeszcze bardziej, pokazuje mi nowe drogi, nowe metody pracy. Więc śmieję się, że za ileś lat, jak spojrzę teraz na, na czas tu i teraz, który się dzieje, z, czyli jak z, przyszło-, jak z przyszłości spojrzę w przeszłość, to może się okazać, że moja technika pracy z kartami z drugim człowiekiem zupełnie, ale to zupełnie się zmieniła. Ostatnio czy od, od jakichś dwóch, trzech lat, oprócz um, pracy z kartami zajmuję się także pracą z energiami, a, jeśli chodzi o oczyszczanie, oczyszczanie człowieka, takie podstawy, m, trochę bioterapii, bo bioterapia to kolejna rzecz, która mnie fascynuje i kolejna rzecz, do której się powoli, bardzo powoli przymierzam. Uczę się a, wykorzystywania pracy z energią w celu uzdrowienia drugiego człowieka. To jest jakaś tam kolejna umiejętność, która się, a, która mnie zaciekawiła, która się pojawia, więc podejrzewam, że mm, za ileś lat mm, <laughs> będę bardzo a, kompleksową instytucją. Oczywiście mówię to z lekką nutką ironii, a, ale sądzę, że mój warsztat się bardzo poszerzy i będę umiał robić, będę umiał robić rzeczy, których teraz jeszcze nie potrafię, których się dopiero uczę, ale ja uwielbiam się uczyć, uwielbiam się rozwijać, więc wiele, wiele przede mną. Mm. Tu taką moją największą pasją, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ezoterykę, taką rzeczą, która sprawia mi najbardziej, największą satysfakcję, największą przyjemność, to jest świat astralny a, i wszystko, co z tym związane. Świat astralny, czyli energetyczna kopia rzeczywistości a, i ten plan spotykania a, sił wyższych, istot duchowych, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. A, I właśnie ta przestrzeń, a, praca w tej przestrzeni, w tym obszarze sprawia mi największą satysfakcję, grzebanie w ludziach, wyciąganie negatywnych schematów emocjonalnych, negatywnych energii, zdejmowanie klątw, oczyszczanie przestrzeni. To są rzeczy, które lubię, a, lubię najbardziej i taka praca sprawia mi najwięcej satysfakcji. Natomiast też powoli, powoli, znaczy powoli jak powoli, ale cały czas się tego uczę, ale tak samo uczę się cały czas pracy z kartami, uczę się cały czas pracy z energiami. To nie o to chodzi, że jestem na coś nieprzygotowany, ale tak jak mówiłem, każdy dzień, każda osoba, każdy problem, każda sytuacja a, przynosi nowe przemyślenia, nowe doświadczenia, nowe umiejętności a, i budzi we mnie kolejne przestrzenie, kolejne, a, kolejne możliwości. Stąd cały czas mówię, że się uczę, ale tak samo uczę się samego siebie i tak samo uczę się życia i wielu rzeczy, i wielu, wielu innych rzeczy, więc to jest taki nieustanny proces nauki i tak naprawdę jedno nie wyklucza drugiego. To, że mówię, że się uczę, nie wyklucza tego, żeby odpowiadać Wam bardzo profesjonalnie na Wasze pytania. Profesjonalnie w znaczeniu rzetelnie, w tym znaczeniu, że mam wystarczającą wiedzę i wystarczające, a, wystarczającą wiedzę, to, to chyba o to chodzi w tym momencie, dotyczącą kart, żeby Wam na pytanie odpowiedzieć. Natomiast owszem, pewnie za dziesięć lat będę odpowiadał inaczej, pewnie będę widział inne rzeczy, ale nie mam pojęcia, w którym kierunku to wszystko pójdzie. Chociaż tak naprawdę nie chciałbym całego życia spędzić na ezoteryce, a oczywiście jest to rzeka, do której się wej- jak się wejdzie, to się nie wyjdzie i sądzę, że gdzieś tam cały czas będzie obecna w moim życiu, ale chciałbym parę jeszcze innych rzeczy w życiu zrobić, więc na razie, mm, na razie koncentruję się na ezoteryce, a i gdzieś tam pracuję z kartami, jestem z wami, odpowiadam na wasze pytania, spotykam się z klientami a właśnie na karty. Ostatnio pracuję nad warsztatami ezoterycznymi, nad magicznym warsztatem anielskim, a, który pewnie będzie się gdzieś odbywał nad morzem. Jeszcze do końca, a, do końca nie wiem, natomiast powstał plan warsztatów, a powstały zagadnienia, które chcę na tych zajęciach poruszyć. Będziemy się uczyć, będziemy medytować. Każdy z uczestników otrzyma specjalne karty, trochę autorskie, takie, takie karty, które są na pod-, będą stworzone, jeszcze ich nie mam, będą stworzone na potrzeby kursu, ale też takie karty, z których każdy będzie mógł korzystać dla siebie, kiedy kurs się skończy. Więc zupełnie zwariowany projekt, dosyć ambitny, bo, bo będzie dawał dużą wiedzę teoretyczną, jeśli chodzi o różne zagadnienia, o znaczenie kolorów, o symbolikę planet, o kabałę i w końcu o magię anielską, o kwestie archanielskie, kwestie aniołów opiekuńczych. Więc to po pierwsze. Po drugie, każdy z uczestników będzie miał właśnie karty, którymi będzie mógł pracować na własny użytek w życiu. A może niekoniecznie, żeby przyjmować ludzi i na podstawie tych kart wróżyć, bo one też nie będą bardzo dokładne, ale sądzę, że w kwestii sprawdzenia sobie pewnych rzeczy osobistych, a sądzę, że te karty będą jak najbardziej wystarczające. A do tego będą jeszcze medytacje, będą, będzie oczyszczanie energetyczne, będą specjalne medytacje otwierające czakry, więc trochę się będzie działo. A do tego jeszcze każdy, każdy z warsztatowiczów, każdy z kursantów będzie miał chwilę, ja będę miał chwilę dla niego tak naprawdę, jeśli chodzi o konsultacje dotyczące kursu, ale też dotyczące życia, więc też przy okazji będę robił to, co robię, czyli pracował z kartami. Bardzo ambitny projekt, tak naprawdę, jak się popatrzy na różne warsztaty, które się dzieją, i mam nadzieję, że będzie to trochę inne podejście, że nie będzie to spęd ludzi, wielka sala, tylko że mm, będziemy mogli się spokojnie poznać. No ale to przede mną, to mam nadzieję uda się zrealizować jeszcze w tej połowie roku. Gdzieś tam dalej czekają karty do wydania, czeka książka do napisania, a czego zamysły już, już powstały.
Więc mam ambitny plan e, zrobić parę rzeczy w ezoteryce, a potem, potem zająć się czymś innym. A się rozgadałem, rozgadałem się, rozgadałem, natomiast tu czekają es em esy od was. A tu właśnie wpadł kolejny i już odpowiadam na es em esy. Napisała do mnie pani z prośbą o anonimowość, pani M, która urodziła się dwudziestego czwartego czerwca. Jest pani w związku z Tomaszem, urodzonym dwudziestego pierwszego grudnia. Jaka ładna data urodzenia, zupełnie jak moja. I chciała pani spytać, czy jest on pani przeznaczony, czy ktoś inny. Drodzy Państwo, znowu będę grzmiał tutaj e, z anteny. Nie pytajcie, czy ktoś jest przeznaczony, bo jest nam przeznaczonych wiele rzeczy. Ja rozumiem, o co wy chcecie spytać, e, pytając, jeśli, e, pytając o przeznaczenie, bo pytacie, a czy ta relacja będzie trwałą relacją, czy można myśleć o tej relacji, którą macie, jako relacji na stałe. Natomiast tym nie mieszajcie do tego przeznaczenia, nie mieszajcie do tego losu, z tego względu, że to są rzeczy bardzo skomplikowane. Skomplikowane w tym znaczeniu, że przeznaczone są nam także relacje, po których my cierpimy, które trwają krótko albo trwają długo, relacje, które nie kończą się dla nas dobrze. To także jest przeznaczenie, bo jest to przeznaczenie skierowane na doświadczenia. Więc dlatego nie pytajcie o to przeznaczenie, czy ktoś jest nam przeznaczony, bo ja mogę powiedzieć się prawie że z marszu, tak, ta osoba jest tobie przeznaczona, ale jeszcze nic, zupełnie nic niestety z tego nie wynika, bo, bo, bo tak jak mówię, przeznaczenie jest trochę złośliwe, tarotowa koła fortuny, raz na wozie, raz pod wozem. To jest właśnie przeznaczenie, to jest, to są lekcje, to jest doświadczanie i to są różne sytuacje i różne relacje, które czasem są dla nas bardzo destrukcyjne i bardzo ciężkie, czasem nie potrafimy się z nich wyplątać, a czasami angażujemy się dużo bardziej niż chcielibyśmy się zaangażować, mimo że nie zawsze przed nami świetlana przyszłość, więc tym przeznaczeniem, drodzy Państwo, bardzo